SULTOF jest firmą, która zajmuje się produkcją, sprzedażą, serwisem myjni najróżniejszego rodzaju. Mamy chyba najszerszą ofertę myjni w ogóle na rynku w Polsce, bo i myjnie bezdotykowe, i myjnie automatyczne oraz produkcją urządzeń samoobsługowych. Jesteśmy też producentem urządzeń do samochodów ciężarowych, myjni do samochodów ciężarowych w różnych układach, czyli i myjnie do autobusów, wtedy Tytan Tandem, podwójna myjnia, bądź też do pojazdów specjalistycznych. Jesteśmy też producentem myjni do mycia kół i podwozi, do kopalni, na budowy, tego typu sprzętu. Także asortyment bardzo szeroki. Klientów mamy w różnych sferach rynku. Są to klienci, którzy otwierają stacje paliw i wyposażamy wtedy takie stacje paliw w odkurzacze, kompresory, tudzież myjnie. Mogą to być myjnie i automatyczne, i bezdotykowe, samoobsługowe. Naszym klientem są też właśnie kopalnie, cementownie, firmy budowlane, wtedy urządzenia do mycia kół i podwozi. Mamy też myjnie do tramwajów, do pociągów, notabene metro jest naszą myjnią warszawskie. Myjnie do pociągów sprzedajemy i w kraju, i za granicą. Mamy też myjnie do samochodów ciężarowych i tu mamy i zajezdnie autobusowe. No i klientów mamy bardzo różnych. Ogólnie oferta firmy, aczkolwiek mamy w tej chwili też nowinki w postaci nowych rozwiązań w przypadku myjni samoobsługowych. Nowe urządzenia, jeśli chodzi o myjnie bezdotykowe. Z roku na rok mamy coraz szerszą ofertę urządzeń dodatkowych, czyli nie tylko odkurzacze, kompresory, co już jest standardem na każdej myjni i stacji paliw, ale i urządzenia do samodzielnego czyszczenia i dywaników, tapicerki, suszenia samoobsługowego, dystrybutory płynów i tego typu rzeczy. Oprócz tego również środki chemiczne do wszelkiego rodzaju mycia. Więcej informacji o firmie można znaleźć na stronie internetowej sultof.pl, na Facebooku oraz często informacje też pojawiają się w branżowych pismach.